Czemu on wydaje takie dźwięki? Dobra, całkiem mocne te mody, które wgrałem, przyznam szczerze. Ale tamtego nie było za bardzo widać na tym samochodzie. Kto stworzył takie modyfikacje? Czy ktoś mi powie? Da się na ludzi? Kurde, myślałem, że się na ludzi da, ale jakaś plama zostaje nawet. Co jest grane? Co się patrzysz, gościu? Co to za typ? Czemu on się tak patrzy na mnie? Nie zareagował. Wsiadamy do Da Baby Cara. Ja tego tak nie zostawię. Kamera filmowa musi być. To jest coś pięknego. Let's go!